Co ona robi? Co to za movement kobry? Co ona robi, no? No, ona kampi na mnie, co to jest? Aha! I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry FNAF Security Breach. Prawdopodobnie 11. już odcinek. Dobra, nie chcę zapisywać. Stamtąd chyba przyszliśmy, o ile dobrze pamiętam. A tutaj musimy iść. Okej, załadujmy sobie latarkę. Czekaj. Załadujmy. Przydałoby się jakiś upgrade do tej latareczki, bo ogólnie trochę za mało, jak dla mnie. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Chwilę może lagować, jak zawsze, bo załadować się mapa musi. Co to za spadek jest? Ja tu spadnę. Cały. Jak ja tu będę musiał... Co? O, wpytę. O, wpytę. Laser gun. Nie, dobra, walić. Kurde. Kamera. Nie ma kamery. Fuck! Nie ma kamer. Karaluchy. Teraz mam problem z tym. Chciałem sprawdzić, czy działają. Działają bardzo fajnie, ale no ja się boję. <laughs> Pierdzielę to. Tu jest. Idziemy za kablem, stary. Dobra, łatwo. Ja nienawidzę tej gry już. Podziemia są okropnie, stary. Nie polecam. Ale przynajmniej nie zużyliśmy tak dużo tego. Fajnie, że takie rechargery są, kurna, w takich podziemiach, no. To w sensie, no nie dziwię się, no. Strażnicy też chyba tu chodzą, nie? Dobra, ona idzie za mną. Jezus. No nie wiem, tak jakoś zachciało. Ej. Tak jakoś mi się zachciało recharge'ować jeszcze raz. Dobra, zapiszmy sobie, nie chciałoby mi się powtarzać w razie co. Okej. Idziemy na górę. Ostatni silniczek nam został. Oła. Excuse me, what the fuck is this shit? Pierdzielaj! Wow, jaki fart! Nie widziałeś mnie! Biegnę, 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 biegnę! Czy czegoś nie przegapiłem, przepraszam bardzo. Tam był prezent 100%. Co to tak głośno się dzieje? Co jest? O. Chica, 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 chica. A nu, chiki, briki, w domki. Tak jest, pyk. Nie trafiłem, jak ja to strzeliłem? Biegnij, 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 biegnij. Pokamie. Jakie to głośne jest. Ja jestem tutaj. Tam jest Chica daleko. Jak to przejdzie tutaj, to ja szybko wyskakuję, żeby jak najszybciej stąd spierdzielić. Naprawdę głośny to jest, nic nie słyszę. Przydałoby się przyciszyć, ale już trudno. Wyskakuj! Dobra, daj spokój.
Woo! Biegnij! You didn't see anything, you didn't see! Oj, widziała mnie. Jestem martwy. Dobra, nie chować się, tylko strzelać jej w pysk. Dobra, mamy to. Serio? Tu było takie przejście? Poważnie? Jesteś żałosny, stary. O, ona też jest żałosna. Tylko, że ja... Wow. No nie widziałaś mnie teraz, co? Dobra, udało się. Co ona robi? Co to za movement kobry? Co ona robi, no? No, ona kampi na mnie, co to jest? Aha! Takie, odejdę sobie. Nie, jednak se wrócę. O, tutaj nie sprawdziłam. Sprawdzę. Fajnie. Fajnie. Fuck you. Robię. Ej, co jest? Czy ja naprawdę się znowu schowałem jak debil? Wychodź, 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 wychodź! Woo!
No co on się zmienił ruta, no? Dobra, śmieciu. Zostaw mnie. Łatwo. Nara. Za łatwo. Za łatwo. Co jest? Wow, wow, co jest? Ściemnił się ekran na chwilę. O co chodzi? To ja znam ten dźwięk! Znam ten dźwięk, znam ten dźwięk. Dobra. O. 10 minut mi to zajęło tylko, no nieźle. <laughs> A naprawdę prawdziwego czasu zajęło mi to 15 minut, okej. Nawet trochę dłużej jeszcze z poprzedniego odcinka troszkę. <laughs> Fuck, słyszeliście ten dźwięk? Chyba Bonnie nas goniła. Co to jest? O kurde, łe, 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 co to jest? Pepperoni. Co tu się dzieje? O, prezent. Czy mnie coś zaatakuje, jak wezmę ten prezent? Proszę nie. Co? Czekaj. To jest baby. To jest Balloon Boy. Czy to jest Afton? Old Posta. To jest Afton i to jest ten, bo Baby to jest córka Aftona przecież, nie? Okej. To jest żona jego, a tu ktoś, komu głowę zmiażdżono najprawdopodobniej, hehe. Ciekawe czy... Ale to wygląda przerażająco, stary. No. Ciekawe, czy mogę tutaj głowę jakąś znaleźć i oddać. <clears throat> Nie wiem. <laughs> Myślałem, że wiem, ale nie wiem. Dobra, idziemy na górę. Dobra. Żeby lepsza widoczność była. Dobra, gdzie my tu... O, czekaj, gdzie? Gra się musi załadować. Gdzie my wejdziemy? O, sejwik, ale łatwo. O. Okej. No, powiem tak, niebezpiecznie tam było. Bardzo.
Jest. Zapiszmy. Czy ona idzie za nami cały czas? O, poznaję ten kolorek. Chyba wracamy do kuchni, tak szczerze. A mogę? Zapomniałem to sprawdzić w tym. O, prezent. Zapomniałem w podziemiach sprawdzić, czy da się Freddiego przywołać, ale lepiej, żeby nie. Dobra, powiedz, że jesteś załadowany, Freddy, co? Dobra, nie ma źle. Tam mamy save'a. Siema. Okej. Co ty się tam prujesz? No utkaj się już, nie pruj dupy. Wiem, że myłeś. No idź stąd! Nie przeszkadzaj. Dobra.
I could open this gate if I had Monty's claws.
To chyba mówiłeś już kiedyś, ale nie jestem pewien.
This requires Chica's voice to activate.
O, no tak, mamy tego. To idziemy. No dobra, dobra, to spróbujemy, bo ja wziąłem tego boksa. Oj. Tutaj. Załadujmy go. Tylko jak tam zejść na dół? Ja nie wiem. Chyba trzeba zjechać znowu. Dobra, zobaczymy. Siema, Fred, lecimy razem we dwójkę. Dobra, boję się. <laughs> Boję się, stary. Nie zostawiaj mnie samego. To jest dookoła z... Muszę... A, one się wsuwają, okej, dobra, fajne, fajne. Fajne mechanizmy. Tam jest save'ik, do którego nie chcę iść. <laughs> Okej. Ale zapiszę. Dobra, 4:40 i jeżeli zrobię ten upgrade Freddiego, to ciekawe, czy ten, czy zabierze mi to czasu. Nie, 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 otwieraj te drzwi, nie, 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 tylko nie one. <laughs> Co to za dźwięk był? Dobra, uciekamy. O, dobre! Przekręca się na lewo, jeżeli stoi na ścianie i... To, co, to? A.
Welcome to Parts and Service. Please select your desired procedure.
Dobrze.
Preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Ja pierniczę! Ja mam pamiętać kolory i to wszystko. Nienawidzę tego. Dostanę jumpscare'a 100%.
Nienawidzę was.
To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity. To unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie.
Take off bow tie. Click on the bow tie to take it off. Dziękuję. Będziemy bardzo powoli. Ja nie chcę jumpscare'a.
Good job. Now remove the chest plate.
Take off chest plate. Click on the chest plate to take it off. Nie, zrobimy to jak najbardziej.
Well done. Disconnect the throat wires to continue. It is important that you match the pattern correctly.
A pierdzielę. Dzięki, że mówisz, nie wiedziałem. Dobra. Czerwony, niebieski, czerwony, niebieski. Dobra, uff. Take out voice box. Click on the voice box to take it out of Freddy's throat. Podświetl się. Dobrze, dziękuję.
Good job. Now connect the throat wires to the replacement voice box.
No nie, no come on. Tu, tu, tu. Aaaa!
Well done.
Jest!
Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie. Looking spiffy. Commence testing phase.
O nie, jeszcze to! Żółty. Jezu, już myślałem, że jumpscare'a dostaję. Tu, tu, tu. Żółty, zielony, zielony. Żółty, zielony, zielony, niebieski. Żółty, zielony, zielony, niebieski. <laughs> Misnąłem, a wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Fuck! <laughs> Tak to jest, jak nie masz wyczucia. Czerwony, zielony, niebieski. Nie widziałem! Czerwony? No. Kurna! Za szybko! Się nie zdążyłem skupić. Fuck! Czerwony, niebieski, zielony. Niebieski, żółty, zielony. Dobra. Nienawidzę was!
Good job. Now connect the throat wires to the replacement voice box.
Ja pierdzielę. Zielony, zielony, niebieski.
Tak, żeby tylko nie spierdzielić, kurna, żeby nie misnąć o milimetr.
Well done. Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie.
Będę to tak leciutko robił.
Looking spiffy. Commence testing phase.
Spróbuj mi spierdzielić to, to cię zamorduję. Niebieski. Dobra, niebieski, niebieski. Niebieski, niebieski, żółty. Niebieski, niebieski, żółty, zielony. Niebieski, niebieski, żółty, zielony, niebieski.
Testing
Jest! Zrobiłem w końcu! Iha! No. Największe osiągnięcie w moim życiu. Finish the procedure by using the access computer. Dobrze, tak zrobimy.
phase complete. Activating safety protocols.
Uff, nienawidzę was. Nara, nara, zostaw mnie, Freddy, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No, szybciej. Finish upgrade. Oh, Chica's voice box. Press left mouse button to use Chica's voice box to stun the other animatronics. Hold E. Close instruction card. No dobra, no.
Hurry. This upgrade, it was Chica's.
Left mouse button mówisz.
Please be honest. How did you get it?
When I was in the kitchen earlier, she fell into some sort of garbage smasher.
Is she okay?
Well, she's still functional.
That is a relief. With this new voice box, I should be able to make a vocal pitch that will stun animatronics.
O, nara, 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 nara. Jak to się otwiera? Fucking hell. Tu, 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 tu. Uuu. Jezu! Nienawidzę cię, nie, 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 nienawidzę Moondropa. Z największym gównem. Roxy's weakness.
I am very glad that you made it to the recharge station, Gregory.
Weakness.
Now that I have been upgraded, I should be able to access the Roxy Raceway.
Yeah, me too.
I have not been there for a very long time, but perhaps you can find some clues on how to deal with Roxy while you are there.
Why are you moving? Tak, tak, słyszałem. Żeby nie było, słyszałem, co mówi. Co to jest? Dobra, wróćmy sobie. Nie wrócimy w ten sposób, no dobra. Nie, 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 mogłem załadować. No. I pewnie ten voice box Chiki będzie zżerał prąd, nie? O, i tak on działa, dobra. O, mamy save'a, to sobie zapiszmy.
Dobra. Lecę go. Albo nie. Albo nie. Dobra. To będzie wspaniały moment, by zakończyć ten odcinek, także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach z FNAFa. I nie tylko. Także.